Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jestem tutaj z Dygasem.
No, cześć, Murzyn.
W mojej drużynie, oczywiście drużynie Wrocławia, w opozycji jest pan Michał z Poznania. Halo, panie Michale, jest pan czy nie?
No kurwa, siema.
No, jest też oczywiście Ciastko.
To ja pierwszy.
Ciastko jechał pierwszy.
Jak oczywiście, jak ty zawsze, kurwa.
Jeszcze raz?
Szmato.
Zostaw tam.
Nie?
Jak zostaw, przecież razem gramy,
<laughs> Ja nie wiem, o
A.
przygłupie.
czym już wy mówicie, kurwa, już się poplątałem.
Nie, nie, chciałem, żebyś zostawił, a to i tak po kolejce dopiero.
No twój mózg nie nadąża, mówisz jak zwykle ciastko, a przecież ty zwykle zaczynasz, kurwa.
No.
Myślę, że to losowo się zaczyna, wiesz?
No, dobra.
No losowo, ale ostatnio, kurwa, dwa razy na początek zaczynał.
Tak, dwa razy pod rząd. Na pewno raz zaczynałem.
Na pewno u mnie.
Aha, no to możliwe, nie wiem, nie pamiętam. Zostawcie łapkę w górę oczywiście, widzowie. Wbijajcie do mnie i do chłopaków, wiadomo.
Pierdala, nic nie zostawia.
Robimy ich na kurorty.
Ostatni mecz przegraliśmy z Dygasem. Ja oczywiście się wykoleiłem pierwszy.
Czarna toksyno.
Mam nadzieję, że teraz pierwszy się nie... Ale...
Już rano się wyjebałeś, na policji.
<laughs> Nie, to niedawno, to niedawno.
O, se postaw Mistrzostwa Świata w Pekinie, człowiek.
<laughs> No tak.
No w cyprze i chuj dajaj.
Dobra.
<laughs>
<laughs> Do Londynu, teraz ja muszę do Londynu wjechać. Ostatnio tak wjeżdżałem ciastkowi na ten Londyn, że zbankrutowałem. Wiecie, tam dużo narkotyków, dużo różnych rzeczy.
No bo naturala ciągnęło do Londynu.
<laughs> Naciągnął pies, naciągnął, a jednak Sydney. <clears throat> Proszę bardzo, kupujemy.
Dobra, wykupimy tych łaków na pierwszym okrążeniu, już później z górki.
Ta, bo ja w końcu mogę coś kupować, stary, bo tak to zawsze byłem ruchany, nie?
No.
Może teraz się uda coś tutaj sklecić.
Uda się, uda się.
Kraków, Warszawka, we will see.
Problem jest, kurwa, widzowie.
A i łapkę w górę, subika, oczywiście, wiecie, wiadomo.
O, dobrze, Michał.
Nie wierzę, że do Las Vegas się tam wjechało.
Nie kupuję do góra.
Spoko, tam nikt inny nie wstanie.
No, oby, oby, żeby...
Tylko zapraszamy do kasyna, do Vegas.
Pierdol się.
<laughs> Tam jakiś festiwal jeszcze ma. Nieźle, nieźle. Chicago spoko, mogę ci ten.
Dokup tam, dokup.
A nie mogę, nie mogę, bo pierwsze okrążenie.
A, okej, okej.
Dobra, lecę dalej. Nicea, spoko, wezmę, wezmę.
Weź misę, weź, weź.
I natural.
Słucham.
Dydol jest do jebania, reflektujesz?
Dydo jest do jebania?
Tak.
No to weź idź tam <laughs> pierdol kołbacza, co?
Weź sztachetę do gęby.
<laughs> Sztachetę i chuj, kurwa. <laughs> Też
<laughs> Sztaka,
Dobra.
jesteś, kurwa, też jesteś kotem, <laughs>
natuszka.
Dobra, stary, nie można im tego Chicago oddać, nie?
naprawdę. Chicago? Nie oddamy im Chicago, ale dom stanął na Kraków, no
No, nie chuja.
Dawaj, Kraków.
niesamowite.
Chuj w ten Kraków, człowieku.
Daj, natural.
Londyn, what's up, man?
A grindle na dupie masz białe?
Gringle na dupie. Wiesz co, nie sprawdzałem, Michał, wiesz? Nie sprawdzałem, kurwa, tak szczerze.
Jak chuj, jak można nie żuć w grindlach?
<laughs> Ciężko mi jest powiedzieć.
Ja na wieczór zawsze.
Ty lubisz co tam pogrzebać, nie? W dupeczce.
No kurwa, grzebie wyciągam i jem, kurwa.
Ale <laughs> to dlatego ty masz takie dobre te dietki, stary.
To jest lepsze niż czokapiki.
Bo coś tam od ciebie zawsze dorzucisz.
O
No
<laughs>
kurwa.
ja od ciebie wziąłem, żeby być bardziej opalonym. Dlatego jem kupę.
Weźcie, widzowie, tego nie słuchajcie, kurwa. Ty jesteś, kurwa, sklejony.
To Pedryl zwykły jest, Pedryl.
O kurwa, bezludna wyspa, dobra, lecimy.
No niedobrze, niedobrze.
Nie, też tam wjechałem,
O, pięknie!
Dwójkę tam wypierdalasz za bramę.
hit. Kurwa mać.
Michał, wiesz, co musimy kupić?
Ruchamy ich w dupę, ciastko, ruchamy ich w dupala.
Dobra, Murzyn, pa, musimy wychodzić
Musimy
Ja teraz na
stąd.
wyjść.
London się wpierdalam od Mistrzostwa Świata.
Musimy wyjść, bo jak ta gnida wejdzie na London, stary, to jest koniec, to jest
To jest tragedia.
Patrz na bezludną.
tragedia, nie?
Trzeba Chicago zabarykadować.
Tak, trzeba. Dobra, wyjeżdżamy stąd. W trybie natychmiastowym, stary.
Dwa za 50 inwestuję, kurwa.
Dzięki.
No. Michał Sepekin. Pierdolną. Dawaj na London.
No prawie, prawie.
Berlin, Berlin, can be,
Berlin City.
Dobrze, kurwa.
can be. Berlin can be.
No i nas tu wchodzą, płacą becel, kurwa, są jebani.
No Berlin też jest dobry.
Wrocław is going down, kurwa.
No, Wrocław is going up today.
Jak tu London leci.
Gdzie?
Pa! Pa, jaki dog!
O! I pa, i teraz London, i teraz London.
Dawaj, please, please, give me that bitch, man. 500 koła zostało to. Zobaczymy. Londyn? Nie, szansa.
No. Ale jeszcze będzie szansa na Londyn. O.
Ty zniżkę dostał studencką, chłop.
No na mistrzostwa się do Cypru wpierdol.
Dobra. Sydney. Dobra, chuj, niech będzie. Dygas, your turn. A nie, Graczol chyba, nie. Ciustek. Czy Michałek?
Dobra, Londyn albo Mistrzostwa Świata.
Jestem Nate Higgers, proszę mnie nie wyzywać.
Uuu,
Kurwa!
O, idealnie, idealnie.
siemano! Siemano kolano, my friend. Dziękuję, thank you, thank you.
O to chodzi, ciastko, o to chodzi właśnie.
Uuu, Mistrzostwa Świata. Mistrzostwa Świata i gdzie to będzie?
Na Cyprze, na Cyprze, no gdzie mogą zrobić?
Michał, wiesz gdzie?
Las Vegas, tam gdzie kurwa staniecie teraz.
<laughs> Aj napie, aj napie.
Vegas, kasyno, incoming, Dygas.
O, 1 milion, kurde. Ale nie.
No chill out, chill out, tam wyjebane, stary.
Chillaucik, no.
Dawaj, kupuj tą budę dla psa.
Hamburg by pasował tutaj, tak szczerze. Uuu, Krakowek, Krakowek. Jeszcze do Krakowa to przejdzie. Minus 50.
Jeszcze chłop kurwa za połowę kupił, ty.
Gitarka, gitarka. To mi się podoba, może być. <clears throat> Ale Michał tam na bańce siedzi, nie?
Nate Higger.
<laughs>
Paris, Paris, tylko że mogę kupić za kurwa ten.
No i sobie będą leżały kubki.
Na bogato w tych bagietkach tam kurwa widzę.
No.
To nie staje, tam ma przepierdolone.
Francja droga.
Dubaj, może być.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Bata na Chicago, cyk.
Spoko. Trzeba ten, Mistrzostwa Świata.
A, <laughs> ale i on, kurwa, wjechał, wjechał.
<laughs> O, wjechał sobie <laughs> za 26. Ty, Dygas, na Mistrzostwa Świata trzeba jechać, wiesz?
Co?
Na Londyn, na Londyn.
No trzeba, trzeba i na mistrzostwach ich zruchamy.
Ta, trzeba wjechać na Mistrzostwa Świata i najlepiej na Londyn też. No i coś tam pokręcić.
Chciałem to kupić, ale jebać, nie? Nie ciażko inwestował.
Coś tam pokręcić. Dobrze, Wenecyjka.
O, Venice, Venice. Dokupię tam, niech płacą, becel.
Fajne.
Ciastko, że my jebani jak coś.
Fajne są te włochy.
No jesteśmy, ja widzę, że jesteśmy.
Oni mają monopol i prawie... I w trzech wioskach mają prawie. Prawie może się w czterech.
Dobra.
Ja wiem, oni nas mogą zruchać stary kurwa w jedną tą.
Mistrzostwa świata trzeba zmienić. Koniecznie. O nie.
To mistrzu ma premkę, kurwa, ty nie masz szans na Warszawę.
A mistrzu ma premkę, kurwa, mistrzu ma
Nie wiem.
Ja te premki, kurwa, kupić za dolara i chuj.
premkę.
<coughs> A, hotel sobie postawił. Dobrze, że ciastko nie miał hajsu na wawę, no.
To jest szczęście, stary.
Jeszcze Kongo TV by go tam pochłonęło.
O!
Dobrze, dobrze.
O kurwa, jesteśmy w piździe.
Dobrze, dobrze. Good job, my friend.
Michał, jesteśmy w piździe.
Szansa.
O!
<laughs>
Essa, dobrze.
Kurwa, prądu w kasynie zabrakło.
Dobra. <laughs> No, tam
Ale będzie, kurwa, ale ta
Magnes na
<laughs>
Ale
rulecie
były
gierka to jest,
będzie,
nie działa.
dymy.
kurwa.
kurwa, człowieku, 10-minutowy odcinek, widzowie będą dumni.
Były dymy, były dymy, były dymy.
Ty gaz, magnes na rulecie nie działa.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Teraz można coś wygrać.
Mistrzostwo.
Pa to i chuj, nawet na gnadzie powiem.
<laughs> Grenatka. Dobrze, tak mi się podobają te. Wyłączenie światełek.
Nie, to trzeba jeszcze raz nagrać, jeszcze raz trzeba nagrać.
Liścia masz, kurwa.
Jeszcze jakieś burzenie by wypadało. Ej, nie rzucaj mnie pomidorem, człowieku.
Pa, idealnie, jeden koła mi zostało.
Teraz to mogę na Las Vegas to stanąć.
Ale na Londynie jak tam miliona zajebią, to stary.
O, podróż, sztos.
<laughs> Nie mam pieniędzy, nie mam pieniędzy już na podróż.
Berlin.
Wszystko w Londynie rozjebałem, stary.
Dobrze, dobrze. Londyn is worth it.
Ale fart, kurwa, bo bym zaskoczył gdzie chce i by wygrali.
Ale przecież to był fajny chuj. Przecież Hamburg, Madryt i oni kurwa GG już ten.
Ajajaj, szansa.
No bo grasz chujowo, kostki rzucasz, kurwa, twoja wina.
Dobra, jednak jest git, kurwa, stary.
Kurde, co za dog, co za dog.
<laughs>
Już Londyn, kurwa.
Nie, co za gnida, co za gnida.
Dobrze. Dobrze, kurwa, i dziwkę, kurwie wbij.
Jebana kurwa.
Ja kurwa, już myślałem, że znowu się
<laughs>
Dobra,
wjebałem.
Ej, ale za to to chociaż kurwa powinno pieniądze oddawać, skurwysyństwo jebane.
los się do nas uśmiechnął jednak. Ale to nie było sprzedanie, tylko burzenie, stary.
A w piździe to mam co to było, to twój stary mógł być jak dla mnie, kurwa.
Dobra, lecisz, Dygas, lecisz. Szkoda, kurde, że ta podróż.
No lecisz, no poleciałeś jak chuj.
<laughs>
<laughs>
No przynajmniej kurwa plecak uzupełniłem.
A Las Vegas teraz.
Kurwa, jaka szmata!
<laughs> Idealnie, idealnie.
Jeszcze podatek, jestem w piździe. Mam za co zapłacić, czy nie? Mam, dobra.
Dobra, Michał, dawaj do Wenecki.
Hamburg.
No niestety, kurwa.
Ale wywróżyłem wspaniale.
Nie, kurwa mać, się tam wjebał jeszcze.
Dobrze, Michał. Ale i tak, kurwa, ten
Ja serio powiedziałem Hamburg, zanim kurwa wylosowało.
No.
Jak rzuciłem kostkę, jeszcze nie wypadły, już powiedziałem Hamburg.
Chuj, ja tu siedzę, stary, ja nie mam pieniędzy, kurwa.
Siedź, siedź, no. Ja tu próbuję coś...
Teraz trzeba tak, Londyn odkupić.
O. Dobra.
Kurwa, Blackus ma na Londyn, ty.
No mama.
Ale tam kurwa Londyn siada teraz, nie?
Postawić ci?
To.
Postawić ci hotel, czy kurwa szkoda kasy? Mam mało.
To jest twoje, debilu.
A dobra, to nie chcę.
<laughs>
<laughs>
Nie, myślałem, że twoje jest.
O nie chcę ich. Dobra,
Kurwa, i na
Ja.
Rzym.
Rzymie to poszło. Ale dobrze, bo przynajmniej muszę nic sprzedawać.
Sztos.
Całe szczęście, ciasteczko, całe szczęście.
Kurde, jak leci, jak leci.
Dobra, stary, kupuj ten London, kurwa, jest koniec.
Zupdate'ował sobie jeszcze, zupdate'ował sobie jeszcze. No kupię, kupię, kupię teraz.
A wypierdalaj od tego Londynu, pedelu.
Nie no, człowieku, I need this.
Ale już, kurwa, już ciasto swoje zrobiłeś, teraz tam stajesz i tyle, tak?
<laughs> No dawaj, ciastko, dawaj, please.
Ja, Michał, odpadam z gry, jak ja tam stanę, nie?
Please, come here, man, come here.
I chuj w dupę Łodzi, kurwa.
<laughs> Come here.
Kurwie nie zaszkodzi, no.
Ajajaj. A nie, to murzyn.
Jak kurwa Natural by dostał jakieś burzenie to albo.
Kurde, no niestety, niestety, tylko karta. Gdzie jest ciastko? <laughs> Haha, Las Vegas, jeżdżą do siebie, jeżdżą tam siebie, próbują tam naprawić tą elektrykę.
Dobrze. Dobrze, dobrze, Michał, jeszcze się potrzymamy trochę.
Na bank po ciemku stąd trzaskają lachę pod stołem.
<laughs> No próbują naprawić elektrykę. O, wyspa. Wychodzi, czy będzie jechał?
Będzie tam siedział Pedryl zwykły.
O.
No patrz, on już kończy grę, stary.
Co mam kupić?
Teoretycznie możesz kupić Madryt, ale po co? Ale po co, stary?
Nie no, kupię Madryt, kupię Madryt.
No nie, bo skończysz grę.
No dobra, no to...
Kup.
Wiem, Londyn. Zupdate'uję sobie.
No to zupdate'uj Londyn.
Wiesz, że to się mści, kurwa, nie?
Hmm?
Takie rzeczy się mszczą jak chuj, nie?
No mszczą się, mszczą. To prawda.
No ale stary, my tutaj nie wiem, czy jest... Mamy mały potencjał na wygraną, kurwa.
Jak nie skończy, stwierdził, że niech za krótkiego dana nagrywamy ich zruchamy, premki się kupi.
No.
Nie będzie za krótki, spokojnie.
Premki, premki, kurwa. To ty mówisz w ogóle, człowieku?
<laughs> Lecimy. Dobra. 1 900 000. Chicago jeszcze.
No to dokup tam, dokup tam.
Dokupię, dokupię, ale na razie przerwa.
Chicago, kurwa, i chuj.
Na razie przerwa. Oni
Stary cię chujem trącał.
teraz będą mieli po jednym przejeździe.
Na chuj ty to kupujesz, przeszczepie jebany?
No to <laughs> zawsze to mogę sprzedać za tyle, kurwa.
<laughs>
Siana nie masz, kurwa, i zaraz ty staniesz, nie możesz kupić i chuja
Rzym.
No to sprzedam i tyle samo dostanę z powrotem, no.
odciągniesz, kurwa. No kurwa, ale jak będziesz na Warszawę i nie będziesz mógł jej kupić, bo nie będziesz miał pieniędzy, to ty kurwa nie sprzedasz, debilu jebany.
Ja.
No ale to i tak, stary... Ja tu nie widzę potencjału w tej grze już, kurwa. Dobra, utkaj pizdę tam, kurwa.
Ja.
Ej, Natural, tobie też się wydaje, że w tym Poznaniu tacy łomni ludzie jacyś mieszkają?
No, oni są mocni, nie? No są odklejeni, już się odkleiło, tak. Patrz, idziesz na pole podróży, człowieku.
Kurwa czarna jebana.
To nie ja.
To kurwa grzech fiutek jebany.
Nie kupuję tego.
Bo ja ściana kurwa, nie kupuję.
No nie mam, nie mam. No.
Obciągów pociągu kurwa.
Nie masz siana, podejdź do bociana, no. Dawaj, Michał, na London, come here.
Że to jest bocian, to jest właściciel bociana?
Nie.
Piotr Śledź.
Okej, dziękuję za informację. Warszawa, dobrze, tylko w Warszawie jest okej.
A, niech mają, niech mają.
Teraz Sydney, zaraz im się Las Vegas włączy jak
Jakby tak chcieli zwiedzić, to widzisz.
Ja już mam...
coś.
Teraz czuję, będzie lipsa.
Ciastko, ciebie stary dupcy zaśpierdolisz.
Gdzieś tam na tej bezludnej wyspie obsrane, kurwa, gównem i się nie odzywa już lepiej.
Rzucasz, Dygas?
Rzucaj, kurwa, coś.
Rzucam, rzucam, stary.
Łeb mu się zalagował i chuj. Królikowe
Pali.
O, Bali.
wpisywał, kurwa. Na Messengerze.
Dobrze.
Gdzieś rucha królika swojej dziewczyny.
No, jeszcze tam ciastuś Cypr, kurwa.
<laughs> Ja pierdolę.
O. Michał raz był, kurwa, wsadzał mu palce w dupę, to jest niesamowite, nie?
Nie, minę temu czaskałem.
Dobra, kończyć to? Czy nie?
Nie, daj im szansę, daj im szansę.
Dobra, dobra, niech będzie, ale to się odwróci przeciwko nam, Dygas.
Chuja się odwróci,
To się odwróci.
Myślę, że tylko wy po mapie, kurwy, macie, no.
kurwa, chuja się...
Las Vegas, Las
Stary.
A musiał po samych szansach skakać i wam miasta wyłączać, kurwa, chyba.
Vegas.
No, pa, kurwa.
Berlin.
Zajebiście jest chuj.
Dobra, <laughs> zaraz skończymy.
To już nie ma tego, nie ma potencjału tutaj, kurwa.
I fola ci do mordy wkładam, Natural, zobaczysz.
<laughs> Ale za co?
Zobaczysz tylko, kurwa, w 10 kilometrach w promieniu od Poznania.
Za co?
Za to, kurwa, chuja lecenie tutaj.
Ja pierdolę. Dobra, też ci wkładam i chuj.
Chuja tam mi możesz, kurwa.
Nawzajem. Nawzajem sobie włożymy, Michael. Nawzajem.
Kurwa, to chuj, ja ci rozepcham najwyżej jelita, kurwa.
<laughs> A tam pierdolisz, pierdolisz, Michaelu, spierdolisz.
A ty mnie posmyrasz, kurwa, po końcówce kanalisu. Mierzymy kutasy na streamie?
Tak.
<laughs> Na Szołapie TV.
Na łapie za żetony.
Możemy zmierzyć.
Nie nową platformę założymy, Kongo TV.
No, jest dobrze, w chuj tej.
<laughs> No.
No chciało się Sydney, to Las Vegas poszło się pierdolić, no.
A czemu się Kraków nie sprzedał tylko Las Vegas lepsze, kurwa, niż Kraków?
Dobra, no.
Bo dajesz automatyczną sprzedaż.
No wiem, no to tak na nie myśli, kurwa, no tylko myśli, komu dać, kto ma premkę, komu dać, kurwa?
Nie, nie, nie. Tak, tak, <laughs> właśnie tak, właśnie tak.
Dobra. Kończę tą grę, kończę tą grę.
Ale jesteś, kurwa, chciałem się
W końcu, kurwo jebana.
No.
poznęcać nad tymi pecikami zwykłymi, tak popluć im na mordę, stary.
Widzicie, no Wrocław. A nie, jeszcze nie mamy pula.
No to nagraj od nowa, jak jesteś taki kozak, jak premkę kupię, kurwa, zacznij, będziesz dygany, dyga się jebany.
Nie mamy jeszcze pula. A mamy, skończyliśmy.
Kurwa, ja cię w każdej grze opierdolę, Michał.
Dobra. Wrocław wygrał, panowie, dzisiaj.
Ciastko to się fafluni, kurwa, a tam, kurwa, 1500 zł po mojej sprzedaży, kurwa, jeszcze.
Było bardzo miło. <laughs> Dobra, zostawcie łapkę w górę.
Po mojej sprzedaży wartej bańki.
Do mnie i do chłopaków proszę wbijać. Szybka gra dzisiaj. I tyle.
To nie wbijajcie, oni tylko wbijali wykąpani, kurwa.
Panowie, pożegnajcie się. Pożegnajcie się. Nie
No, fajnie
Elo.
pożegnacie się?
było, trzymajcie się.
Na razie, widzowie.
Trzymajcie.